Oto prawdziwy brylant wśród gnieźnieńskich inwestycji. Poznaj Brylantowe Przedmieście. Nową realizację doświadczonego dewelopera Aparton Grupa Deweloperska. Nasza kameralna inwestycja zlokalizowana jest w spokojnej okolicy Gniezna przy ulicy Tuwima. Efektowna i zwarta bryła budynku nie tylko świetnie komponuje się z otoczeniem, ale już z oddali wskazuje, że jest to miejsce wyjątkowe. Zapraszamy do środka. Historia brylantu rozpoczyna się pod ziemią. Na mieszkańców czeka tu przestronna hala garażowa, która zmotoryzowanym zapewnia bezpieczeństwo oraz komfort. Na zewnątrz przykuwa uwagę elewacja budynku estetycznie łącząca jasną kolorystykę z elementami o fakturze drewna. Najmłodsi mieszkańcy z pewnością ucieszą się z dobrze wyposażonego placu zabaw. Weźmy brylant pod lupę i zajrzyjmy do jego środka. Tuż po przekroczeniu progu efektownie urządzone części wspólne zachwycą każdego ceniącego jakość i dobry styl. Z jednej strony elegancka czerń widoczna na drzwiach i balustradach nadaje ekskluzywny charakter wnętrzu, z drugiej delikatna biel oraz fazowane lustra optycznie powiększają przestrzeń, a dzięki odbiciu światła zapewniają urzekające refleksy świetlne. Wisienką na torcie jest efekt mieniącego się brokatu uzyskany dzięki oświetleniu ledowemu. Na każdym piętrze, w każdym zakątku brylantowego przedmieścia obserwujemy harmonijne przeplatanie się czerni z bielą. Wysublimowanej elegancji z lekkością, stonowanej klasyki z rozświetloną nowoczesnością. Wszak to brylant, kamień szlachetny, który z każdej perspektywy mieni się bogactwem barw. W brylantowych wnętrzach światło pełni szczególną rolę. Szklane lampy i kinkiety podkreślają dopracowaną w każdym detalu aranżację, tworzą wyszukaną atmosferę, która inspiruje do delektowania się wyjątkową chwilą w tym wyjątkowym miejscu. Trudno oderwać wzrok od otaczającego blasku, od grafik zdobiących ściany, ale warto choć na moment spojrzeć pod nogi. Podłoga została wyłożona tu szlachetnym granitem, brylantem wśród kamieni, który znakomicie dopełnia efekt. Wystrój korytarzy został przygotowany i szczegółowo dopracowany przez projektantów tak, aby zapewnić mieszkańcom unikalne doznania. Aby każdy dzień życia i mieszkania w brylantowym przedmieściu był jedyny i niepowtarzalny. Tak jak niepowtarzalna jest ta inwestycja. Już dziś dostępna w sprzedaży. Brylantowe Przedmieście, tu mieszkanie nabiera nowego, lepszego i głębszego sensu. Zapraszamy do naszego biura sprzedaży oraz na w w w kropka apart g d kropka p l.